Witajcie moi drodzy, dzisiaj odcinek dość ciekawy, ponieważ porozmawiamy sobie, dlaczego Nike jest do dupy. Tak, moi drodzy, widzicie za mną ścianę pełną butów Nike i Jordana. Chociaż wiemy, Jordan należy do Nike, ale będziemy dzisiaj go traktować osobno. Buty Nike do koszykówki od jakichś 2 lat są coraz gorsze. Ten sezon jest już kompletną tragedią. Ja wiem, że Nike posiada większość rynku, w szczególności u nas w Europie. W Stanach to już tak do końca nie jest, ponieważ Puma ma tam bardzo mocną ofensywę, ale co jest nie tak z Nike? Zacznijmy od podstaw. Nike od dłuższego czasu zaczęło wypuszczać swoje buty bardzo niedorobione. Wszędzie wystający klej, słaba jakość materiałów, buty rozwalające się w godzinę, buty, w których poduszki pękają na pierwszym graniu. Sam byłem świadkiem, gdzie na jednym meczu w butach PG4 koledze pękły poduszki w jednej parze i pękły mu poduszki w wymienionej już drugiej parze. Pozdrawiam Kuba Orłowski, może potwierdzić. Dodatkowo dwóm chłopakom ode mnie z drużyny na jednym treningu pękły poduszki w PG5, obu. Więc to jest chora sytuacja. To są buty, które kosztują po 500-600 zł, a poduszki wytrzymują parę gier. Tak nie powinno to wyglądać. Dodatkowo, kolejną super rzeczą jest downgrade w tym sezonie chyba wszystkich modeli, jakie powstają. Każdy model, który jest w tym roku tworzony, jest gorszy od swojego poprzednika. Wezmę tutaj za przykład KD. W tej ręce mamy KD 14, czyli jedne z najlepszych butów zeszłego roku, zeszłego sezonu. Naprawdę najlepsze uważam. Mam 3 CW tych butów, są super butami. I mamy KD 15, które są taką kupą, że to się w głowie nie mieści. Jak w butach może latać taka kostka? To jest, kurczę, niemożliwe. Dlaczego tu nie ma lockdownu stopy? Ja myślałem, że ten but będzie ewolucją 14, czyli będzie po prostu lepszy. Nie, jest gorszy. Zabrali tutaj strapa, nie wiem co stało się z kostką, kompletna pomyłka. A to są tylko KD. Tutaj mamy Freaki trójki, których porównanie mieliście ostatnio w czwartek na kanale. Spoko buty, naprawdę bardzo fajne, mega zawsze polecałem, dobre buty. I mamy tu Freaki czwórki, czyli najnowsze buty od Nike. Po pierwsze to, że wszędzie wystaje klej, że buty są poprzeszywane źle, to, że te materiały walą tandetą chińską na 10 tysięcy kilometrów, gdzie te były 1000 razy lepiej wykonane. To, że te jakości pianek są dramatyczne, w budżetówkach Pumy są lepsze, jeśli chodzi o użytkowanie. Moi drodzy, to są takie niedoróbki w podeszwie, że to się w głowie nie mieści. A, i użytkowo też są gorsze. Wiem, że spoileruję recenzję ich, ale tak użytkowo też są gorsze.
W tych próbujcie sobie takie drabinki zrobić, to się nie da, bo będziecie zawadzać tym o wszystko. Będziecie je ciągnąć po ziemi. Jest super po prostu. Powiem Wam, że jestem mega zawiedziony. A są jeszcze kolejne przykłady. LeBron 19. Wiem, że zaraz wychodzą LeBrony 20 i o nich nie mówię, bo nie mam pojęcia jeszcze jak będzie, ale LeBrony 19 to jeden z najgorszych LeBronów, jakie są obecnie. But jest mega ciężki, wszędzie jest pomazany, wszędzie wystaje klej, ale to już normalne w Nike. Oni przecież nie muszą dobrze wykończyć butów, żeby było super. Po prostu <laughs> wypuszczą cokolwiek za 900 zł, a wy to i tak kupicie, bo twierdzicie, że Nike jest najlepsze. Przecież oni nie muszą się starać. Ten but to jest w porównaniu do poprzednich LeBronów, nie wiem, no weźmy LeBrony 17, 16, no 16 tak mniej, ale 15, 17, genialne buty. Te 19, tragedia. Jedźmy dalej. Mamy tutaj PG5. Bardzo zacne buty. Uważam, że PG4 były lepsze, ale to moja opinia subiektywna. Obiektywnie myślę, że więcej osób wolało jednak PG5 niż PG4, ale to już wszystko dyskusyjne. Jedyny mankament, tak jak wspominałem wcześniej, to pękające wszędzie poduchy i w piątkach, i w czwórkach. To co zrobili, żeby nie pękały poduchy? Zrobimy z tanich materiałów budżetówkę w cenie normalnych butów, czyli za 600 zł zrobimy Wam PG6. Ja wiem, że dużo osób lubi te buty, ale te buty to są jakieś zwykłe budżetówki. Court Ridery od Pumy są lepszej jakości. Naprawdę, to jest kurde dramat. Co tu się dzieje? To była marka, która miała kolaborację z PlayStation. Czy tutaj PlayStation, a nie but, który udaje normalny, sygnowany model, a tak naprawdę jest słabo wykonanym, budżetowym butem. Te buty powinny kosztować 300 zł retailowo. No 350, to jest maks. A powinno się je kupować za 220. Mamy na warsztacie jeszcze Kyrie Infinity, czyli najnowsze buty od Kyriego. Kyrie piątki low są spoko. Tutaj się nie doczepię, są spoko butami. Wśród lowów Kyrie jedne z lepszych, ale te czterech zawodników na Eurobaskecie skręciło w nich nogę. W tym dwóch na meczach z Polakami. Ale możecie to sobie odtworzyć. Ludzie lądują w tych butach i te buty nic nie trzymają. Sam skręciłem w nich kostkę dwa razy, testując je. I powiedziałem, że nigdy więcej ich nie założę, bo to jest debilizm. Po prostu kto takie buty wymyśla? A wy i tak będziecie się zabijać o ich dyspozycyjność na stronie Nike, bo to są buty Kyriego. Więc no tutaj bym przemyślał swoje decyzje ubiorowe. O butach budżetowych, takich jak LeBron Witness, czy KD Trey, czy Giannis Immortality 2, które są przeróbką jedynki o parę detali, to już w ogóle nie wspomnę, bo to jest już kompletna porażka. KD Treye, ósemki, spoko. Te dziewiątki, no dobra. Ale te dziesiątki to już jest gówno. Ja nie wiem, kto wymyśla te buty, jakość tych materiałów, to jakbyście z AliExpress kupowali te buty. To jest naprawdę jakieś nieporozumienie. LeBrony Witnessy Teraz wyszły siódemki, ich nie mam, więc się nie wypowiem, ale szóstki, no dramat. Najgorsze witnessy, jakie były. Z roku na rok jest coraz gorzej. Dlatego moja ostateczna <laughs> wypowiedź na ten temat. Co jest nie tak z Nike? Ona i tak sprzedaje swoje buty, więc ma w dupie jakość, ma w dupie klientów i liczy się dla nich tylko sprzedaż. Czyli wy i tak to kupicie, oni podniosą cenę i tak to kupicie, bo tam jest swoosh, a te buty będą jakościowo coraz gorsze. Dlatego, moi drodzy, ja polecam kupowanie butów Pumy czy New Balance'a. Adidas ostatnio zaczął poprawiać jakość, bo zauważył, że gówniane buty słabo się sprzedają. Więc odbijajcie raczej od Nike'a. Chyba że wypuszczą coś dobrego, a zresztą jak będziecie kupować, to oni i tak będą wypuszczać gówno, bo wiedzą, że mogą, a wy i tak to kupicie. Z mojej strony to już wszystko i pozdrawiam Nike'a. Nara!